Po naszym telewizyjnym materiale i informacji, jakie uzyskała Komenda Powiatowa Policji w Dzierżoniowie, zostało wszczęte postępowanie przeciwko radnemu Rady Miejskiej w Bielawie Kamilowi Wojciechowskiemu.
trzeciego grudnia około godziny dwudziestej trzeciej trzydzieści oficer dyżurny Dzierżoniowskiej Komendy, bo wszystkie telefony dziewięć dziewięć siedem alarmowe odbierane są w Komendzie Powiatowej Policji w Dzierżoniowie, otrzymał zgłoszenie, że prawdopodobnie nietrzeźwy mężczyzna wsiada do samochodu marki Honda i będzie odjeżdżał z terenu hotelu Dębowy. W to miejsce oficer dyżurny niezwłocznie wysłał patrol ruchu drogowego oraz miejscowy patrol z komisariatu policji w Bielawie. Została zablokowana droga wyjazdowa z tamtego terenu. Została również dokonana penetracja całego obszaru w okolicy tego terenu. Niestety nie został zatrzymany kierowca tego pojazdu. Ze względu na późną już godzinę, godziny nocne, zostały sporządzone materiały. W chwili obecnej decyzją komendanta powiatowego policji w Dzierżoniowie są prowadzone czynności w kierunku artykułu sto siedemdziesiąt osiem a paragraf jeden kodeksu karnego, a więc kierowania samochodem w stanie nietrzeźwym. Są to czynności prowadzone procesowe, więc będą przesłuchiwani świadkowie, będzie powołany biegły z zakresu medycyny, będą również prowadzone inne czynności procesowe, o których ze względu na dobro prowadzonego postępowania przygotowawczego w tej chwili nie mogę mówić. Jeżeli przeprowadzone postępowanie wykaże, że osoba ta miała powyżej zero przecinek pięć promila alkoholu w organizmie, będzie miał zarzuty z artykułu sto siedemdziesiąt osiem paragraf jeden kodeksu karnego, za co grozi kara pozbawienia do dwóch lat. Sąd również orzeka obowiązkowo zakaz prowadzenia pojazdów i tutaj od pół roku do lat dziesięciu nawet. Jeżeli natomiast okaże się, że stężenie alkoholu było poniżej zero przecinek pięć promila, osoba ta będzie odpowiadała za wykroczenie i zgodnie z artykułem osiemdziesiąt siedem kodeksu wykroczeń grozi za to grzywna do pięciu tysięcy złotych, kara aresztu do trzydziestu dni. Orzekany będzie również środek karny w postaci zakazu prowadzenia wszelkich pojazdów mechanicznych na okres od sześciu miesięcy do trzech lat.
O postępach prowadzonego śledztwa będziemy Państwa informować na bieżąco.